No siema widzowie, dzisiaj oglądniemy sobie najśmieszniejszą animację Stick z Minecrafta. No to oglądamy. W ogóle, jak widzę tą stokową tapetę Windowsa, to mam flashbacki z komputerami z mojej szkoły czemuś. O, ten Stickman ma kolor jak mój skin w Minecrafcie. Tu ikony nie ma, da się tak? Ej, bo to są jakieś retrospekcje. Aha, bo on Minecrafta szuka, no tak. O, ktoś tu chyba jest fanem Adobe, bo ma prawie wszystkie programy od nich. W ogóle, jak to śmiesznie wygląda, jak on to tak klika. I co on teraz zrobi? O, znalazł Minecrafta. Ej, jakie przejście fajne, takie płynne. A dobra, bo on teraz ma tego. Game moda. A czemu on to ukrywa przed swoimi kolegami? On ma pustą głowę, a oni mają pełne, ale mniejsze. Nie wiem, co lepsze. O, jednak im pokazał. Ale ten zielony śmiesznie stoi. Aha, on im itemki po prostu daje. No tak lepiej dać itemki niż game moda komuś. A nie dał jednak komuś game moda, no trochę nieodpowiedzialnie. A każdy sobie bierze itemki jakie chce. Fajne. No a ten co weźmie? Yo, jak to wygląda? No i co? Ej, dobra, znowu jakieś flashbacki. Ja to chyba kiedyś oglądałem w ogóle. Ale się nawalają. Oj. Boi się mu dać najwyraźniej. Chyba jednak mu dał. Co oni robią teraz? Czemu oni go chcą zdetonować? Szczerze, nie wiem, o co chodzi w tej maszynie. A bo oni to robią na wypadek, gdyby mu odwaliło od tego game moda, jakie to teraz proste. O coś się dzieje. No robi się trochę creepy. Ten, co chciał już seryjkę w niego walić.
No tego to się nie spodziewałem. Czekaj, czy te króliki są w 3D? Co jest, one naprawdę są w 3D. Ale mu wybombił hełmem w szczękę. Co oni teraz będą robić? Ej, dobra, tego można słuchać jako ASMR. Chyba będą coś budowali. No i już nie ma game moda. Co on chce zrobić w tej przeglądarce? Co on robi? Koparka. Po co im koparka? Teraz to już nie wiem, co tu może się wydarzyć. Timer? Oni chyba zrobią zawody w budowaniu. Ale taką koparkę to chyba trudno zbudować w Minecrafcie. Ale ten czas na timerze to widać, że wklejony. Czerwony to chyba fan wełny. A? Nie, jednak ma inne bloki. Dobra, ten widać, że leci szybciej. Ten ma najbardziej zaawansowany design chyba. Ten, co w minutę jeszcze nic nie zbudował. Jak on po 4 minutach czekania zasnął, przecież 4 minuty to krótko. To ma prawie dźwięk jak mój budzik w telefonie. No i koniec zawodów. No to wygląda trochę dziwnie. A bo koparka się nazywa Cat XD.
Co jest tam, nawet się redstone świeci. Ale ktoś dokładnie zrobił tą animację. Powinni jeszcze wystawiać oceny sobie jak na tym trybie na Hypixelu. Dobra, to jest deklasacja jednak. Bardzo fajnie to wygląda. Nie wiedziałem, że da się tak minimalistycznie taką fajną koparkę w Minecraft zbudować. No i win. Ten, co nawet złotą statuetkę dostał. Aha. Nie, no czemu to wysadzili? To takie ładne było. O, tutaj chyba będą jakieś mechanizmy redstone'owe. No i co on wykminił? Serio, jak ktoś zrobił takie fajne 3D bloki w tej animacji. Ten, co pasek Windowsa rozkopuje. W Polsce podobnie drogi łatają, jak ten ziomek to załatał. Nigdy się nie zastanawiałem, co znajduje się pod paskiem Windowsa. Ale płynne przejście. To trochę wygląda jak Terraria jakaś. Ej, zagrałbym w takiego Minecrafta 2D. Dziwne, że jeszcze takiej wersji nie wypuścili. Oho! Ten, co odkrył wagoniki w Minecraft. No ale czemu on nie zlutował tej skrzynki? Teraz pewnie zbuduje jakiś roller coaster. No normalnie. Chyba mu się podoba.
Co jest, już ma całą kolejkę zbudowaną. Ale fajnie wygląda ten efekt z tymi lampami. No na takie kolejki trzeba mieć mocną psychę. Co jest tam resztę paska z Windowsa widać. Dobra, epickie to jest serio. Coś czuję, że zaraz będzie lawa. Co? A takie coś by zadziałało w Minecraft? To wygląda, jakby miało się zaraz zacząć ruszać. A, wiedziałem, że lawa będzie. Ej, czekaj, bo tam jest jakiś mechanizm z pistonami. A, bo to był taki prank. Ta kolejka chyba nie jest zbyt bezpieczna. To wygląda coraz bardziej epicko. Co tu się odwala? To jest serio satysfakcjonujące. Taką animację to chyba z pół roku schodzi robić. Serio, mega szacun dla ziomka, co to zrobił. O, czyli to jednak nie koniec. Bo to JK to skrót oznaczający żartuję po angielsku. Co jest? Ej, tego się totalnie nie spodziewałem. Dobra, widzowie, to by było na tyle. I widzimy się w następnym odcinku.